No gdzie tam? To jest zwykły cukierek chyba. <laughs> Kilka tygodni temu Tokyo Treat napisało do mnie, czy nie chciałbym dostać paczki z Japonii, już byłem striggerowany, ale ze smakołykami, ze słodyczami, z jakimiś przekąskami, które po prostu, no, otworzyłbym na waszych oczach podczas unboxingu. Pomyślałem sobie, że pewnie lód anime wypadło, można tą lukę przez jakiś czas czymś innym uzupełnić, no i jeszcze paczek z Japonii nie dostawałem i japońskich słodyczy nigdy nie testowałem, przynajmniej nie u siebie na kanale i nie na oczach wszystkich widzów. Z tego powodu nie przedłużajmy i sprawdźmy, co znajduje się w środku. Jest tego o wiele więcej niż, szczerze mówiąc, się spodziewałem. Nie spodziewałem się aż tylu gadżetów. Oj, i będzie co robić. Dobrze, na samej górze najpierw znajdujemy rozpiskę. Z tego co rozumiem, to jest to paczka w stylu miesięcznym, czyli w każdym miesiącu można znaleźć inne rzeczy. To nie jest aż tak oczywiste, jak mogłoby się wydawać, biorąc pod uwagę, ile tych rzeczy w środku jest. Ja nie chcę tutaj czytać całej rozpiski, bo wtedy zaspoileruję sobie, co może być w środku tej paczki, więc na razie tego nie ruszę, ale obawiam się, że są również takie rzeczy, które trzeba robić, jak widzicie, no w dosyć skomplikowany sposób i myślę, że akurat tego typu rzeczy nie będą dzisiaj przeze mnie próbowane, tylko zrobię o nich osobny odcinek, bo jeżeli trzeba się aż tak bawić, że odmierzać jakieś porcje, mieszać to z wodą, no to może mogłoby potrwać milion czasu, ja też nie jestem na to dzisiaj przygotowany, więc zobaczymy, nie chcę sobie spoilerować, zobaczymy, co tutaj jest w środku. Przyznam, że śniadania nie jadłem, więc zacznę od czegoś, co mi się najbardziej rzuca w oczy. Widzę tu jakieś frytki, więc sprawdzę, co to mogą być za frytki. A poza nimi mamy Bóg wie co. Dobra, sprawdzę, no to tego tu jestem. Wygląda na jeden wielki chrupek. Już się niestety łamał. O słodkim smaku. Ale jakim? Wszystko jest po japońsku, więc ciężko stwierdzić. A w rozpisce niestety tego nie widzę. I weźcie tu odgadnijcie. Ja pitole. Smak jest znajomy. Ale co to jest? Wezmę tą drugą połowę, co została i zobaczymy. Troszeczkę smakuje na pograniczu popcornu karmelowego, ale to nie to. Ale podobne. Nie mam pojęcia. Nie wiem.
1-0 dla paczki. Taki słodycz, taki żelek zostawię albo na inną okazję, albo komuś innemu dam do spróbowania, bo ja żelków nie lubię. Ale może się zmuszę, tylko nie teraz, bo jakbym miał jeść wszystko z tej paczki, to nie dałoby rady, dlatego pomieszamy i kilka rzeczy zjem w osobnym filmie. Sprawdźmy to. Aji curry, czyli jakieś chrupki w kształcie frytek o smaku curry. Okej. Nie zdziwię się. Oczywiście, jak to będzie tak smakować. Zadziwiająco niewyraźny smak. Spodziewałem się, że będzie intensywny, ale nie jest. No trochę jak curry smakuje, ale naprawdę minimalnie. Bardziej czuć te chrupiące chrupki niż faktycznie curry. Dobra, całego nie jem, bo wybuchnę. Tu jest kolejna przekąska, która kojarzy mi się trochę z Hajime no Ippo albo z jakimś anime bokserskim. Ja wiem, że weterani tych paczek zauważą, że ja większość z tych rzeczy jem w niepoprawny sposób. Ale szczerze, ludzie, kto z was potrafiłby zjeść coś takiego tak jak należy, jak nie mieliśmy do tej pory pojęcia o istnieniu takich rzeczy. O Jezu, upadło mi, dobra, mniejsza. Kolejna tajemnica. Sprawdźmy to. No to smakuje jak surowy makaron od zupki chińskiej w przyprawach. Tylko jakich? <laughs> Przyprawach od zupki chińskiej. Ja nie żartuję. Naprawdę to w ten sposób smakuje. Co to jest? Szampan soda pup. Czyli jak wrzucę to do wody, to stanie się szampanem, że będzie buzować. Idę po wodę. Tak to wygląda. Tutaj była wykałaczka w środku, nie wiem, pewnie do nabierania tego czegoś, no pewnie tak. A najpierw naleję wody, aby efekt był bardziej widoczny. Woda jest niegazowana, niegazowana dla formalności. I sprawdźmy, co się kurna stanie. Uwaga. Ale poza tym lekkim pienieniem nic się nie dzieje, więc wcale bym się nie zdziwił, gdyby tego nie trzeba było wrzucać do wody. No gdzie tam? To jest zwykły cukierek chyba. What the fuck, Buki? Czemu to się jednak tak pieni? <laughs> Dobra, nie było tematu. Nie było tematu, mam wodę z cukierkiem. <laughs> No cóż, bywa. Ej, to się gryzie. Jest miękkie. Jak były kiedyś takie gumy szok, gdzie w środku było takie mega kwaśne. Tu jest to samo, ale bez mega kwaśnego. Tyle z tej pierwszej reklamóweczki. Naprawdę nie mam jeszcze sposobu, aby spokojnie to wszystko otwierać i próbować i się nie nażreć i jednocześnie no nie spieprzyć, tak jak teraz przed chwilą z tym cukiereczkiem spieprzyłem. Ciekawa sprawa, ale to zostawię sobie na inny raz. Tak jak mówiłem, foremki, takie zabawy, coś, co nie jest gotowe, zostawię na inny raz i w łącznym filmiku zrobię takie wszystkie rzeczy, które trzeba w ten sposób zrobić. Bo bądźmy sobie szczerzy, to na pewno dobrze nie wyjdzie mi, a z drugiej strony teraz nie będę latać, nie będę kombinować z wodą i z innymi elementami, więc tego typu rzeczy na osobny film. Tu się... O, tu jest latarka. Zajebiście, mam latarkę. W paczce ze słodyczami dostałem latarkę. A tu mam długopis. To tego się nie je? To jest chyba po to, żeby po ciemku te słodycze wszystkie znaleźć. <laughs> Nie no, śmieję się. Czy to są buraki? Sweet nie, to są... <laughs> Tak, to są buraki. Wcale to nie są ziemniaki. I serowy krem. O kurde. O kurde. Póki co potrawa, która najbardziej by pasowała do zastępnika śniadania. Dobra, nie będę się bawić, jakieś poprawne otwieranie, lecimy. O kurde, to ma mega intensywny zapach, tak to wygląda w środku. Ale słodkie. Ja rozumiem słodkie ziemniaczki, ale to jest mega słodkie. I ten krem bardziej smakuje jak jakiś twaróg. Zresztą no można było się domyślić tego po tym, ale smakuje jak bardzo neutralny, posłodzony twaróg nałożony na słodkiego ziemniaka. No nie do końca jestem fanem, ale dokończę. Boże, zabrzmiałem jak szafa. Pozdrawiam. Pozdrawiam szafę oczywiście. Co to jest? Znowu jakieś ciasteczka, które trzeba samemu zrobić? Nie, chyba nie. Chyba nie. Tak, są gotowe. Tak wyglądają. Jezu, ile to jest pudru u góry. Są słodkie. Smakuje mocno kukurydzą, ale ten puder tak to posłodził. To jest naprawdę bardzo dobre. Mega słodkie, kukurydziane. I ta posypka jest genialna. Super. O, coś z One Punch Mana jest. Coś jest z Chihaya Furu. Ale jajca. Z One Punch Mana są czekoladki z Genosem. Crunchy Chocolate. O Jezu, to stała czekolada, ja chciałem tylko kawałeczek. Oho. Tylko teraz z czym jest ta czekolada? Niespodzianka! <laughs> Nowość. Przepraszam, mam argument, jem. Tak to wygląda.
No biała czekolada, typowo biała czekolada, tylko co to mi strzela pod zębami? To czarne w tej czekoladzie smakuje i zachowuje się pod zębami jak jakieś płatki czekoladowe. Czyli jakby ciasteczka były w środku czekolady, dlatego jest właśnie taka chrupiąca. Jest dobre, ale bez przesady. Wszystko po trochu i się najem. Dobre, dobre, dobre. Poksy w życiu już jadłem. Wiem, jak będą smakować. Wiem, że będą słodkie. I wiem, że będą niewarte swojej ceny, bo na konwentach poksy są piekielnie drogie, a ani się nimi nie najecie, ani w smaku nie są jakoś wyjątkowo epickie. Są po prostu zwykłymi japońskimi słodyczami, które smakują jak polskie słodycze, tylko są w innej formie. Tak smakowały poksy, które jadłem w życiu. Ale teraz spróbujemy tego truskawkowego z Hello Kitty. Jednego starczy, bo mam wrażenie, że wiem dokładnie, czego się po tym spodziewać. No jak myślałem. Po prostu truskawkowe słodycze, takie same jakbyście jedli w Polsce, tylko w innej formie podane. Normalne poksy. Mała rzecz się zachowała. Cukierki z Pokemonami. Ła. Arbuz. Trafiłem na arbuza. Dlaczego? Dlaczego mając do wyboru truskawkę i chyba melona? Trafiłem na arbuza. No ale jak to zwykłe cukierki owocowe. Nie wiem, co to jest. Strzelam, że znowu jakieś gumo słodkie coś. Ojej. Tak to w środku wygląda. I w dotyku trochę właśnie były jak te gumy szok, czyli boję się, że będzie jakieś słone. Boże! Boże, nie słone, tylko kwaśne. Słodka guma do żucia o smaku jagodowym i najprawdopodobniej samorozpuszczalna. Dobre. Ojej, dobre. Samorozpuszczalna. Dobre, tylko żeby raz na jakiś czas sobie to wziąć, bo całą paczkę to przesada. Nie zdziwi chyba nikogo, jak ten cukierek się nie rozpuścił w wodzie przez 15 minut nagrywania. Kolejna rzecz z Hello Kitty, ale zostawmy to jako urozmaicenie do odcinka, w którym sam będę robić te rzeczy, które się robi samemu. Okej? Nie wiem, jak to powiedzieć inaczej, ale nie wiem też, co do końca tutaj jest, wiem tylko, że jest skomplikowane do zrobienia. No tak, zostały nam najprawdopodobniej same słone rzeczy. Mamy chipsy, jedne. Chyba jakieś chipsy drugie, albo chipsy o podobną przekąskę. I mamy również coś powiązanego z Chihaya Furu. Zajebista manga, polecam. Anime też jest dobre. Od dawna nie było kolejnego sezonu. No jak widać, to będą jakieś paluszki z nadzieniem. Więc sprawdzamy. Nie wiem, czy to ma naprawdę jakąkolwiek styczność z Chihaya Furu, jakieś powiązanie prawdziwe poza marketingiem. Pewnie nie. Pewnie w serii nikt tego nie jadł, ale no mogę się mylić. Są dwa opakowania, dwa woreczki.
Wezmę jeden, bo po co nam więcej? I sprawdzamy. Ja wiem, że z perspektywy weteranów japońskiego jedzenia, to co mówię w tym filmie to są same herezje, ale proszę wziąć pod uwagę, że jestem typowym Januszem z internetu i herezje to moje drugie imię przy tematach, przy których się nie znam. I teraz pytanie, tak to wygląda? To wygląda jak zwykły paluszek. I pytanie, czy będzie to na słodko, czy na słono? Czy w środku jest ser, czy może jakiś karmel, miód, czy coś? Na słodko. Ale co to jest? A ja wiem, nie mam pojęcia. Na zewnątrz jest oczywiście zwykły paluszek i jest on również słony, ale przez to, że jest napełniony czymś słodkim, całość jest odbierana słodko. To nie jest miód, bardziej podchodzi mi to pod coś lekko owocowego, ale co to jest? Nie mam pojęcia. To picie zostawię sobie na koniec. Sprawdzimy jeszcze te dwie rzeczy. <laughs> Frytkę? Boże, jacy oni są cudowni. Jabłkowe frytki. Autentycznie, nie żartuję. Jabłkowe frytki. Chyba. To są chyba ich jabłka. Nie wiem co za owoc jest. Smakuje jak jabłko. Trochę. Ale jaja. Autentycznie idziecie sobie na uczelnię, pach, otwieracie i macie frytki. Są trochę twardsze niż zwykłe, takie świeże, ale też nie są cholernie suche. W dodatku na początku oczywiście smakują słono. To nie jest jabłko. <laughs> Aby po chwili uderzyć w was jakimś owocem. Ale co to za owoc? O dobre, ten kontrast mi się podoba. Najpierw słone, potem słodkie. I to jeszcze przy tym słodkim czuć taką goryczkę. Jakby ten owoc był, wiem, to źle zabrzmi, ale trochę sfermentowany. Ale nie działa to na niekorzyść. Naprawdę ciekawy smak. Tego się nie... Bardzo nietypowy. Pasuje do paczki japońskiej. Definitywnie pasuje. Zostały nam dwie rzeczy. Pierwsza to chipsy z... O, czy to jest wasabi? W podobnym opakowaniu są u nas chipsy, prawda? Można je normalnie kupić. Wiem, bo pamiętam. I mam taką śmieszną historię z tym związaną, że jak byłem mały i miałem jechać na pobieranie krwi i nie chciałem, to mama mi obiecała, że kupi właśnie chipsy w ten sposób pakowane, jak będę cicho przy pobieraniu krwi. I byłem! I dostałem te chipsy, ale przynajmniej w Polsce jak tego typu chipsy się dostaje, to w środku jest plastikowe opakowanie, które to podtrzymuje. I ono sprawia, że tych chipsów jest mniej. Tutaj te chipsy są wypełnione od początku do końca, jak widzicie, bez żadnych opakowań plastikowych, przez co jest ich po prostu dużo. Ale jaki to smak?
Wasabi. Dobrze, dobrze trafiłem. Ojej. Mhm. Jest pikantność. Znaczy parzy troszkę. Nie bardzo, ale tak. A z racji tego, że jestem grubciem i lubię chipsy. Ojej, teraz mocniej. Ło. To też jest jeden z moich ulubionych gadżetów w paczce. Sprawa wygląda następująco. Jeżeli w Polsce jedliście, nie wiem czy przez jakiś czas nie było lejsów wasabi, a chyba były, to to smakuje bardzo podobnie. Tylko jest takie bardziej subtelne niż tamto, bo tamto po prostu dawało po gardle. A tutaj na początku wydaje wam się, że będzie luz, a potem uderza. I po czym kilka sekund później znowu przestaje. Mega dobre. I na końcu zostało to coś z Doraemonem. Jakiś mus pewnie. No cóż, zobaczymy. O Jesus. Jakbym faktycznie pił winogron. Ale autentycznie są kawałki winogrona, które trzeba pogryźć. Nie mają pestek oczywiście, bo kto by je wypluwał. Ale jakbyście zdjęli skórkę z winogrona i wcisnęli to bez pestek do tubki. On smakuje jak normalny owoc. No jest mega słodkie. Kurde, zimne to mogłoby być zajebiście orzeźwiające. Dobre, ale nie wiem, czy nie jest przypadkiem za słodkie dla mnie, abym wypił całe to. Czegoś takiego jeszcze nie piłem. W opisie jest link, z którego możecie taką paczkę zamówić. Motywy co miesiąc się zmieniają i co miesiąc można dostać coś innego. Mam nadzieję, że nie skończymy tylko i wyłącznie na tym miesiącu. No bo szczerze powiedziawszy, wolę dostawać paczki z jedzeniem niż paczki z gadżetami. No i widać to po mnie zresztą. No i przypominam, co idzie do kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Wiem, że mógłby być lepszy, wiem, że mógłby zawierać jakieś inne rzeczy, ale pierwszy raz nagrywałem unboxing jedzenia i w ogóle pierwszy raz testowałem jedzenie. Nie wiem, jak to się robi i nie sądzę, aby bycie w tym dobrym jest czymś mega pożądanym przeze mnie, ale wiem jedno. Z każdym kolejnym unboxingiem, o ile takie będą, o ile nie przestaną mi tego typu paczek wysyłać, myślę, że stanę się coraz lepszy w odgadywaniu smaków i może ogarnianiu tematu tego typu słodyczy. Dla nich na pewno będzie dobrym znakiem, jeżeli pod tym filmem będzie fajny odbiór, czyli jeżeli na przykład zostawicie łapkę w górę, no to na pewno mogą dojść do wniosku, jak zobaczą ten film, że wam się podobało i że paczki warto wysyłać i wtedy moglibyśmy to kręcić co miesiąc. A ja bym był coraz grubszy i grubszy i tak jestem. Pamiętajcie, że w opisie jest link, z którego możecie zamówić własną paczkę. Klasycznie jak w przypadku poprzednich paczek dostaję tutaj chyba $5 od paczki, więc tak to wygląda. I pamiętajcie o ocenie filmu. Mam nadzieję, że wam się podobało. Wszelakie uwagi napiszcie w komentarzu. Do kolejnego materiału i w międzyczasie będziemy robić to sami. Cześć!